Teraz przetestuję se yy, odtwarzacz C D. Fonica C D F zero zero trzy R. Znaleziony wczoraj na, na wystawce. Nasze polskie C D. Z lat, z końca lat osiemdziesiątych, z początku dziewięćdziesiątych. Zobaczymy, czy działa. Znaczy, no ja wiem, czy działa, czy nie działa. No i tak. No właśnie tak to z nim jest. Trzeba, trzeba mu pomóc. <laughs> Nie, czy tak być powinno? Chyba no raczej nie. No i działa. Ten wyświetlacz jest naprawdę super. Taki retro, naprawdę. Działa normalnie.
Give me time to realize my
Nasze polskie C D. Bo jak nie my, to kto? Szkoda, że tunerów z R D S-em tak mało, ale strasznie reaguje na ten. Stabilizację płyty ma słabą. Od basu będzie podskakiwać. Jak kolumny stoją blisko wieży.
feel your body, your heartbeat next to mine. Touch me, touch me now.
No jest upaćkane strasznie. No oczywiście tu nie ma przewodu. Na sztukę na razie tak podłączony. O, jest tutaj. Nie wiem, który dokładnie ro-, rok produkcji jest. Ale to jest, jak widać. To jest, na początku myślałem, że to jest na elektronice Philipsa. A jak się okazało, to jest na elektronice firmy japońskiej, firmy Mitsumi. Mechanizm i płyta bodajże. Zasilacz jest polski, obudowa jest polska, no to to wiadomo. To tylko było polskie w odtwarzaczach. Fonica Diora Radmor. Ale to jest laser Sony. Tam jest chyba K S S dwieście dziesięć albo tam jest K S S sto pięćdziesiąt, nie pamiętam, chyba sto pięćdziesiąt tam jest prędzej. Ta piosenka na topie była w dwa tysiące czwartym roku.
To jest właśnie taki nasz sprzęt. Polski odtwarzacz C D. Chyba jeden z pierwszych nawet. Fonica jeden z pierwszych robiła. Dyskofonów jeszcze wtedy, po polsku, to mamy na to swoje polskie słowo. Ale oczywiście mamy dużo polskich słów, ale musimy oczywiście na wszystko gadać z zagranicznymi, no. Śmiech na sali. No ale dobra. Dyskofon, gramofon cyfrowy, nawet chyba na to mówili. Nie wiem, dokładnie już nie pamiętam. Potem Diora zaczęła produkować odtwarzacze C D. I te odtwarzacze C D to już były chyba na elektronice Philipsa. A potem jeszcze zaczął produkować Radmor i Eltra. I to też były Philipsy. Chociaż chyba nie-, niektóre modele Diory, czy tam Sony, znaczy niektóre modele Diory to chyba były na Sony. Albo Radmora. Chyba, chyba w większości Philips jednak. Dokładnie nie wiem. Nie, na Unicze się nie znam. Bo Radmor wiem, że na Philipsie był, znaczy, znaczy Dior, znaczy Eltra na pewno była na Philipsie. Cała, cała ten trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt jeden miała podobno dużo części z Philipsa. Mechanizmy magnetofonów też zagraniczne podobno były. Nie pamiętam już dokładnie. Trochę czytałem o tym, ale, ale nie miałem nigdy w rękach, to nie wiem. No ale C D to na pewno Philips. I wzmacniacz też dużo części Philipsa podobno ma. Wzmacniacz Amplituner. Nawet po-, piloty od Philipsa do niego pasują podobno. A do tego to ciekawe, czego będzie pasowało, nie mam oryginalnego. Nie mogłem znaleźć.
Time stands still in my heart.
Pierwszy raz to słyszę. A mam cztery takie same płyty. Znaleziono oczywiście. Na tych wystawkach w ogóle fajne sprzęty można znaleźć. Razem odtwarzacz M P trzy Creative Zen Micro. Fajny jest, nawet działa. Z ładowarką oryginalną, tylko jeden problem. Zasadniczy problem. Sterowników nie ma. To nie jest tak, że sobie podłą-, że sobie podłączysz do komputera, normalnie możesz zgrywać muzykę. Pamięć jak pamięć flash, jak to pendrive'a. Trzeba mieć oprogramowanie, trzeba mieć ten. Trzeba mieć yy, sterowniki. Na Windowsa dziesięć już nie ma, bo to jest dwa tysiące czwartego roku sprzęt. No i... Ale jest, można podłączyć jako pamięć flash w trybie dysku przenośnego jeden giga. Ale muzyki już tutaj nie zgramy przez pamięć flash. No to jest śmieszne. To jest żenujące. Ale kiedyś możliwe tak było. No i co jeszcze? Walkmana z taki chiński szajs. Dużo zasilaczy. Xperia Z jeden, Z jeden Compact. Gdzieś nawet wyświetlacz do niej miałem i do ten. I dotyk, to bo tam jest potłuczony. Czy potłuczony i nie działa? Czy próbuje działać, a nie działa. Ale w żółtym kolorze, bo ta co mi się najbardziej podobała.
I co tam jeszcze? Nie pamiętam już dokładnie. Z tyłu na początku myślałem, że to jest jakiś stary dekoder od analogowej satelity. Ale się przyjrzałem, patrzę, C D, Fonica. Mówię, wezmę, no będzie działał, to będzie działał, nie będzie działał, to nie będzie działał, też dobrze. Działa. Na początku nie chciał odpalić, ale działa. Ten wyświetlacz wygląda jak właśnie w starych Philipsach, dlatego taki. Tak myślałem, że to jest Philips właśnie, elektronika. Takie retro, naprawdę, nie V F D, tylko segmentowy ten, diodowy. Fajnie to wygląda, tak? Rzeczywiście takie retro jest, no kurde, jeszcze... Aż tak się zastanawiam, czy by całej wieży do tego nie, nie skompletować, no. Wzmacniacz, yy, tuner, tuner, żeby był na O R T, na C C R oczywiście. Tam korektor może tego, nie wiem jak ta wieża cała wygląda nawet, nie, inter-, nie interesowałem się nigdy, midi line chciałem sobie kupić. Kiedyś. Pamiętam, po pięćdziesiąt złotych za, za element gościu cenił, jeszcze kolumn miał do niej, te doroskie na koreańskich głośnikach. No ale nie wziąłem, w końcu chyba cenówkę wtedy jakąś wziąłem. Mniejszą. No bo pewnie dlatego, że kasy nie miałem na nią. Ostatnio o, coś, o czymś z, uni z Unitry myślę. Na pewno Radmorze, ale no niestety te Radmory to teraz tragiczne ceny mają. I działa, normalnie, bez zająknięcia, tylko trzeba go wyczyścić, trzeba mu nowy przewód założyć i będzie jak nówka sztuka, bo ten panel przedni to nawet jest dobrze zachowany, powiem szczerze. Od góry nawet jest jako taki. No tu jest takie, wiadomo, no i z drugiej strony też, no ale nie ma tragedii ogólnie, tylko ta góra jest piachem jakimś. O, o, nawet się nie, nawet się nie zacięło. No. Nawet się nie zacięło. Jeszcze mam jeden z wystawki od R C D, to już dawno temu, w zimę go znalazłem. Sony M siedem, M dwadzieścia sześć, C D P M dwadzieścia sześć, dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty rok, albo osiemdziesiąty dziewiąty. Taki fajny, mniej, mały, taki mały jest. Mniejszy. No niestety, wysuwa się i się wsuwa z powrotem. Pasek wymieniłem, a chyba pasek jest niewłaściwy, nieprawidłowy, nie ten. Jeszcze nieprawidłowo coś tam <laughs> założyłem może, nie wiem. Nie pamiętam. Tak go rzuciłem, po prostu niech se leży. Więc rzuciłem. No. Czeka na lepsze czasy, bo on fajny jest, naprawdę. Taki mały.
No kompletny jest, wszystko jest. Czego zrobić, no bo tam jest K S S dwieście czterdzieści, no to rzeczywiście su- sukcesem się to skończy. dwieście czterdzieści była wyjątkowo mało trwała. Z zewnętrznego C D daje głośniej niż na swoim własnym C D. Dobry to ma właśnie ten. M-, sygnał na wyjściu mocny jest. O kurde, to to musiało w latach osiemdziesiątych na wzmacniaczu Diory na Tonsilach, jakichś Altusach. To musiało naprawdę tłuc. O kurde, no tak się kiedyś słuchało właśnie. Korektor w uśmiech i jeszcze i wtedy można było słuchać. Nie żyłem w latach osiemdziesiątych, ale naprawdę chciałbym, chciałbym zobaczyć je, chciałbym... Muzyka na pewno kiedyś była lepsza i sprzęt był jakiś, no teraz bez monofoniczne te stojące ten słupek. Wygląda jak śmietnik czasami, na przykład manty wyglądają jak śmietnik. I grają podobnie jak śmietnik, nawet czasem gorzej. Dla Bluetooth, wystarczy Bluetootha ma i nie jest głośne, no i... A niby Altusy takie straszne, no ale dobra. Ja nie wnikam, kończę to nagrywanie. Fajny sprzęt, naprawdę za darmo. Za darmo i sól słodka.